Heja, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FNAF Simulator. Znowu wracamy do Halloweenowego dodatku, więc tak. Weźmiemy sobie Jacko Chica. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. W ogóle zobaczmy, co jest w Nepsach. O, już mogę chodzić animatronikiem. Chociaż się ładuje dopiero. Uuu! Happy Halloween! Ona ma dynię! Zarąbiście to wygląda. A tak poza tym... <gasps> Czy ten animatronik... Ej, widzicie to? Ten animatronik tam jest i się patrzy na nas. O kurde, on się rusza. No, teraz mają zmienione te postury. Plushtrap! Co to jest? Afton, to ty? I jeszcze Plushtrap. Ale zarąbiście. A co to jest? Fredbear Family Diner? O! Jej, jakaś gra. A mogę w nią zagrać? Pizza! Szkoda, że nie możemy w nią zagrać. O kurde. Tam jest kolejny pokój. Uuu, o. Dobra, pierwszą noc to będziemy chyba eksplorować cały teren. Ty, ale tutaj była kuchnia. To była kuchnia. O. Mogę tu wejść? Mogę coś zagrać? Chyba nie. O, to jest inna muzyczka. Tam jest jeszcze przejście dalej.
Dlaczego nie mogę tam wejść? Kurde no. Ty, tu jest od razu przejście do stróża nocnego. A czekajcie. O kurde! Aż mi kopara opadła. Powiem tak. Jak ona rzuciła tą dynią, to ja myślałem, że ta dynia stała się jakimś granatem. A ciekawe, czy tam jest przejście. Czekajcie, mogę... A nie, to się odbija od ściany, dobra. Ale to kozacko wygląda. O! The Join of Creation. Ale wiemy, że jest tam pomieszczenie jeszcze po prawej stronie. Więc spróbuję tam się dostać. Nie wchodząc do biura. Nie! To nie tak miało być. Dobra, teraz polecimy sobie Bonnim. Ale nie ma tej dyni przy sobie, to jest takie dziwne. Nawet Bonnie ma tą gitarę teraz. Ale ten Afton jako Glitchtrap, that's so cool. A tym też nie mogę przejść. To ciekawe, czy Foxy też będzie tak miał. A ciekawe, czy jak włączę swoją moc, to też zakłóci działanie tych automatów. Nie. Te automaty to nie.
O! Ale fajna jest ta podłoga z pizzy. Podoba mi się. Uuu. Dobra. Mam to. Nie możemy tutaj przejść. Ale głupie. Coś tu się świeci. A, to dynia, prawda? No, Springtrap się patrzy. Zrobimy tak. Spróbujemy przejść Foxym przez biuro i wyjść drugą stroną. Zobaczymy, czy to się uda. Tylko musi stróż nocny wejść w kamerę. Poczekamy, aż się mocno ładuje. Ciekawe, czy zdążę. Udało mi się. A, czyli tutaj nic nie ma. Poczekamy jeszcze chwilę.
Skoro wiedzieliśmy Plushtrapa, to szkoda byłoby trochę nim nie zagrać, co nie? Nie będziemy zbierać coinów, bo i tak dużo mamy. Oh yeah. To chyba na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnych materiałach. Na razie.